Dzisiaj rozmawialiśmy tutaj przed chwilką, że dobrze, że rywale byli w szóstkę, bo byliby naprawdę trudnym przeciwnikiem, ale wygrywacie, trzeba taką okazję wykorzystać. Jak ocenisz postawę swojej drużyny?
Mojej? Wiesz co, chciałem na początku się raczej pozytywnie wypowiedzieć o przeciwnikach. Najczęściej się zdarza, że jak ktoś ma problemy jakieś minimalne kadrowe, po prostu odpuszcza. Także tutaj dziękuję bardzo chłopakom, że się pojawili, bo no szacun naprawdę. Co o nas mówić? No chyba cisza tutaj jest najlepsza, natomiast wiesz co, powiem ci, jakbyśmy byli w trochę lepszej dyspozycji, no to pewnie by powpadało tych bramek troszkę więcej.
Jak to o dyspozycji mówisz, bo jak zawsze System Cold dobrze startuje, ostatnie 4 mecze bez zwycięstwa. Potrzebowaliście chyba takiego przełamania. Jak myślisz, czego zabrakło w tych meczach, żeby trochę więcej punktów zdobyć?
Wiesz co, no pewnie wszyscy moi fani wiedzą, że kopię tu już któryś sezon. Zazwyczaj były takie okazje, żeby gdzieś pograć sobie poza meczami. No tutaj niestety nie ma takiej możliwości. Myślę, że mimo iż gramy już któryś sezon, brakuje tego zgrania cały czas, także poza tym cały czas ktoś wypada, więc no nie usprawiedliwiając się, ale to jest chyba ta podstawa, której brakuje.
Rozpędziłeś się na dobre, bo drugi dobry mecz, już chyba możemy trochę tutaj sprzedać tajemnicy, że drugie MVP, 240 parę spotkań, prawie taka sama liczba bramek. Jak oceniasz poziom sportowy, organizacyjny Biznes Ligi przez takie wiele sezonów?
Wiesz co, no tutaj też muszę nawiązać do naszych zakulisowych rozmów, bo moją karierę gdzieś tam, karierę, <laughs> duże słowo, zaczynałem od FLS-a, natomiast całe szczęście przeniosłem się tutaj do Biznes Ligi. No poziom organizacyjny, no i gala, wiadomo, no gala to jest to drugie dno, które każdy chciałby znaleźć. No jeżeli ktoś jeszcze się zastanawia, no to zapraszam, bo rewelacja. Ja jak zwykle, czy pod kątem meczu, czy sędziowie, mega profeska, także
Zaczęliśmy rewanże, Dawid, więc krótkie pytanie, jaki jest cel System Cold? Myślisz, że jeszcze jesteście w stanie dogonić podium?
nie no, no co, no gramy o mistrza, no. Nie bądźmy skromni, bo jak się ma niskie cele, to się nisko kończy, także no. Walczymy o podium tak naprawdę, bo no już tam czołówka odjechała, też poza tym jesteśmy w miarę realni, co prawda ja akurat zawsze byłem w obłokach, więc myślę, że podium jest realne, zobaczymy.